Cześć! Nagrywam ten materiał tylko dlatego, że wiem, że jutro moją skrzynkę mailingową zaleje masa wiadomości z, ty- z tematami: Przemek, a masz jeszcze jakieś kody rabatowe z okazji Black Friday? No otóż przypominam, że Black Friday trwa tylko i wyłącznie do dzisiaj. Oczywiście promocja Black Friday'owa trwa tylko i wyłącznie do dzisiaj, do godziny dwudziestej trzeciej pięćdziesiąt dziewięć. Dlatego jeżeli chcesz skorzystać z kursu Akademia Spring, który jest aktualnie w bardzo wyjątkowej i korzystnej cenie, to zachęcam Cię do napisania mi maila, odpowiem Ci ze szczegółami, jak to wszystko wygląda. Jeszcze do dzisiaj również trwa okazja, żeby zakupić moje kursy, poprzednie webinary, które się odbyły na kanale, takie jak na przykład Liqubase, Test Containers, zaawansowany Spring Data, e, projekt, e, Docker. Te wszystkie kursy znajdziesz w opisie pod tym materiałem w promocyjnej, najniższej możliwej cenie, e, jaka jest, jaka jest możliwa do osiągnięcia na Udemy. Pod tym materiałem znajdziesz te wszystkie rzeczy. Nie ma oczywiście promocji na książkę, z tego względu, że zostało chyba około trzydziestu sztuk tylko i wyłącznie. No i też nie mam wpływu na tego, żeby to wydawnictwo sprzedaje, nie ja, więc ja też nie mam takiego bezpośrednio przełożenia na kody rabatowe, które są na innej platformie niż tą, którą ja zarządzam. Dlatego też co mogłem, to z Black Fridayowałem i przypominam, że to trwa tylko i wyłącznie do dzisiaj. Chcę mieć po prostu taki materiał na YouTubie, bo wiem, że jutro będzie informacja: Przemek, nie załapałem się, nie przeczytałem, nie zdążyłem, nie doczytałem twojego maila, no i wtedy mogę podesłać ten link, materiał wideo. Było na YouTubie nawet final call, przypomnienie, że jest taka promka, no i warto z niej skorzystać, bo dzisiaj jest ostatni dzień. Dobra, tyle ode mnie i do zobaczenia, do usłyszenia, hej!